Znowu się nam dymi umywalka. Ludzie, co się dzieje w tym odcinku? Wszystko się psuje, cała chata zaraz pójdzie z dymem. <laughs> A ja... Tak, wejdź w niego! Mhm, od tyłu, tak. Ciekawe, co ty tam z przodu masz, że ty od niego tak zablokujcie się, tak. Orientalny dywan, to chyba będzie to, bo jest podobne jak na tym zdjęciu. Oni flirtują ze sobą, nasza współlokatorka, jak nas nie ma w pracy z naszym Joszkiem. No, pięknie, pięknie. No, jeszcze więcej tego lakieru tam daj, tak. Mhm. Lakier i jeszcze teraz sobie czeszesz, no no, zostaniesz łysa zaraz, kobieto. Fascynująca ta gra, wam powiem.
Mi mam na le pembo ni lami no mano.
A jednak zrobimy to.
Manalo gidava silimbu kondoro.
O, nawet ci to nie wychodzi, kochaniutka. To ja chcę, żeby... Ja chcę dobrze dla ciebie, a ty mi narzekasz, że ty musisz iść do toalety. Kineskop trzaskała młotkiem? A, nie trzaska w kineskop sam, jest dobrze. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Singles dwa Triple Trouble. E, jest ranek i e, nasza Anna zaraz będzie wstawała. E, zobaczymy, co się będzie w ogóle działo w tym dzisiejszym odcinku. E, I no. No, kiedy ty możemy wstać, kochaniutka? Sukienkę w tym rubinowym kolorze. Weź ten, podaj chaszcze. I weź zjedz śniadanie. Co? Pff. A, no tak, pff, bo przecież nie podlejesz chaszczu, bo jesteś głodna, no tak. Ciekawe, czy dzisiaj się nam będzie, słuchajcie, yy, coś dymiło, zobaczymy. <laughs> Jakiś prysznic, może kibel, coś tego, wiecie. Ym... Tak. Mm, dzisiaj będziemy zbierać pieniądze, żeby tutaj kupić więcej rzeczy do tego gazebo, czy jak to się tam nazywa. Do tego namiotu. Syf to jak cholera w ogóle w tej chacie. Przepraszam, jeśli teraz słyszycie, mam otwarte okno. Głośniej się nie da. O! <laughs> Dymi się nam... Yy, przed chwilą mówiłem, że ciekawe, czy nam się coś będzie dymiło. Dymi się nam... Yy, jak to się nazywa? Lodówka, tylko że no... Z lodówki dym to bardziej prawdopodobny niż, jak, niż jeżeli z kibla albo z umywalki, no ale dobra. I co, też będzie młotkiem trzaskała? Coś mi myszka szwankuje, no. O, bo jakoś tak przeskakuje, przepraszam za to. I będzie młotkiem waliła, tak? A jak?
Mam na le pembo ni lami no mano
<laughs> Ciąg dalszy napraw e, w singlach dwa młotkiem. E, tak. <laughs> Aż się normalnie zakręciłem, co chciałem powiedzieć. No trzaskaj, trzaskaj tym młotkiem, kochana, trzaskaj. Mhm, mhm, tak. Puk, puk, puk. No, no. Mhm.
Ciekawe, co jeszcze się dzisiaj zepsuje. Weź pozmywaj. I poodkurzaj sobie szybko. Za chwilę do pracy, nie? Właśnie. Znowu kibel się zepsuł! Może dlatego, że on jest taki brudny. Po pracy umyjemy kibel. A ten znowu sobie tu przed chwilą imprezę urządzał, nie? Ja nie wiem. W ciągu dnia impreza, wiecie co? Ech, weź mi to wyłącz. Oni flirtują ze sobą, nasza współlokatorka, jak nas nie ma w pracy z naszym Joshkiem. No, pięknie, pięknie. Ja to sobie zapamiętam. Zobaczymy. Mhm. Boże, długo ona jeszcze będzie w tej pracy. Bo właśnie wraca. Weź napraw ten kibel. Tym młotkiem i weź idź go umyj. Py? Zjedz coś. Weź umyj ten y, kibel, weź prysznic, bo śmierdzisz i wypierz pranie. Przebierz się w tę twoją sexy sukieneczkę i weź y, porozmawiaj z Joshem znowu. Opowiedz mu dowcip. Podrażnij się z nim. Właśnie na tym głównie ta gra polega. Yy, no żyjemy sobie yy, normalnie, tak jak w Simsach.
Menava.
Yy,
Dinoas. Hm.
o, tak, bo nie chcę się do kibla iść.
Gola me.
No idź do kibla! I rozrywka jej spadła. Czy to możesz sobie pograć u niego na komputerze? Pograj na komputerze. Skoro już cię wpuszczę do pokoju, to idź pograć u niego na komputerze. Co ona gra? Fascynująca ta gra, wam powiem.
Mi mam na le pembo ne lami no mano kela.
Ale ona ma joystick.
Ahatla budalana vine habu he du sini ne ma ang.
A zajebiście. Nigdy nie gram na takim joysticku tak w ogóle.
Kuluvu. Mena.
Ah, di inko bi rande kayaka.
No i za wiele żeśmy takiego pierwszego dnia nie zrobili.
Katinu.
Niestety, no dobrze. Idź spać. Punkty doświadczenia zero, no bo nic żeśmy nie zrobili, bo trzeba było ponaprawiać rzeczy, no bo cóż. Weź się, ubierz, nie, może dzisiaj w tą bluzeczkę. Zwykłą potrawę. Ugotuj. Te twoje krzaki weź podlej. O! Josh się dzisiaj przebrał, słuchajcie, jakaś bluza. Boże, co jest z tą rolką w tej myszce?
Mm. Mm.
Jakaś taka tutaj bluza rozgogolona, coś tego, słuchajcie, no. Ekskluzywnie, ekskluzywnie. Weź z nim porozmawiaj. Podrażnij się.
Gun ambili oleg nisi du. Kidawa mimiamo leminio. Di etetetet mimualala. Guni kambi. Di.
Gun bi bu.
Oh. Mi ami no mano ke.
Na joro ke.
Tapai pok. Muhada. Hada nam oronika. Hm. Gola meniku.
Dobra, idź do pracy.
Guni kambi oleg nisi du.
Nie wiedziałem, że można jeszcze warzywa. Czegoś nowego się dowiedziałem. Czegoś nowego się dowiedziałem, widzicie. Że czekamy sobie szybko, aż oni wszyscy wrócą z pracy. Anka wróciła. Weź prysznic, kochaniutka, wyniesiesz śmieci, zjesz owoc. Gdzie ty jesteś? Skąd ty w ogóle... Co? A, była śmieci wynieść, dobrze. Bo ten czas to tak szybko zapiernicza. A nawet dosyć dużo to zapewnia ten... Um... Weź tutaj jeszcze go pozabawiaj. Poplotkuj, a ja teraz zobaczę, co my tam musimy kupić. Odzyskaj przyjaźń Josha, dobrze. Zdobądź następujące przedmioty. Duży dywan, orientalny stolik, dwie poduszki oraz namiot. Namiot mamy. Czyli poszukamy sobie teraz tego dużego dywanu. Gdziekolwiek to tu może być. Dywany. Orientalny dywan, to chyba będzie to, bo jest podobny jak na tym zdjęciu.
Dobra. Zrobimy to sobie tu posta- O Jezus, krzaczki. O, kontynuuj grę. Nie chciałem ruszać tego drzewa. Krzaka w sensie. W ogóle <laughs> cień został, nie? W ogóle... O, widzicie? <laughs> Coś się źle załadowało. I może ten stolik sobie od razu kupimy. O. I jeszcze zdobądź świecę, aby stworzyć odpowiedni nastrój.
Tahatla budalana pina hapuhedu nema ang.
To jeszcze musimy kupić dwie poduszki.
Mi mamna le tembu nilami num anu ja.
Takie jak tutaj. Ten dywan jest taki sam. Jeszcze świecę trzeba kupić, dobrze.
Ele oda hekaravamana gatanela.
Lembu ni lami no
Hm. Guni kambi. Lameniku. Etetetet mi Guni ka oleg ni.
di etetetet mi muwala la.
Lakmika kaniotas vaka.
Weź sobie zadzwoń do tego twojego magneta. No, nie masz go prosić o pomoc, tylko miałeś sobie po prostu do niego zadzwonić, żeby z nim pogadać.
Ele hoda he karavamana katanela.
Masz wszystkie rzeczy? Nie. Czy jest cały czas ten sam dialog? To może ty po prostu idź do tego baru, wiesz? Yy, I sobie tak o z nim pogadasz.
Di etetetet mi muwala la.
Może z kim... O Jezus, ale się przycina.
Mm, baby, let's go slow.
Powiedz dowcip.
Mi lami na pina. Mi ma na pina hapuhedu.
Gdyby było można sobie tą erotykę z kimś tam, nie?
Maka osuti.
Chociaż z drugiej strony... Co to jest? Zmywarka?
Golameniku.
Chociaż z jednej strony... Yy, ja nie wiem, czy jak ona będzie z kimś innym flirtowała, to czy to nie będzie miało jakiegoś wpływu na Josha. Więc nie będę ryzykować. Weź sobie drinka przygotuj. O nie, zacięła się nam gra. O, odcięła się nam gra. Yy, weź drinka. I włącz jakąś muzykę rockową. A, bo ja klikłem moją muzykę. O, dobra. Bo tutaj można puścić swoją muzykę.
Moja muzyka F M zatańcz. Jesteś niezadowolona. Poflirtuj wtedy z nim. Dobra, jednak zrobimy to.
Manalu gidava silimbu kondoro.
O, nawet ci to nie wychodzi, kochaniutka. Czemu nie chcesz tańczyć, bo masz komfort niski? Zjedz sobie przekąskę. Patrzcie, ta ma taką samą sukienkę jak my. Zajumała nam.
Milu surungi vi garamana.
Weź jeszcze powiedz sobie dowcip z magnetem.
Kopi irando kariata.
Patrzcie! Mamy dwa tysiące piąty rok. Ta gra.
Hm.
I ona może jeść i może rozmawiać w tym samym czasie.
No nimamna le pemu le lame numapta.
A w Simsach, tak krytykując ogólnie Simsy jako serię, to to dopiero doszło w dwa tysiące czternastym roku z Simsami czwórką.
Silumbuda nam isia hewa. Muhada nam orara savali nada.
Proszę. Dobra, weź, wyjdź z tego baru.
Nimamna le pemu le lame num.
Bo i ty i tak nic nie zrobisz, bo jesteś zmęczona. Dobra. W sumie byśmy mogli iść kupić prezent dla Josha. Więc idź jeszcze. Szybko leć do sklepu. Prezent dla Josh, dla Joshka. Ciekawe, czy przyjmie. O, nie ma dialogu. No, spodobało mu się. Pociesz go znowu.
Kuluvu an munuri sidubavani pura.
Weź się wykąp. Zjedz owoc. I weź śpi. I ja ci dam, żebyś ty sobie zrobiła tą samą obsługę. Żeby ci naleciało. Ja jestem zbyt zmęczona. To niech ci trochę naleci ta energia. Weź tam się samo obsłuż. No, robisz sobie dobrze, czy nie? O Jezus, no samoobsługa. Teraz nie, bo chcę się jej... Boże, co za człowiek. Weź idź do tej toalety. To ja chcę, żeby... Ja chcę dobrze dla ciebie, a ty mnie narzekasz, że ty musisz iść do toalety. No i chuj nie będzie robiła. Dobra, no. Teraz jest głodna. O Boże, co za człowiek. Punkty doświadczenia mamy zero. Mhm.
W ogóle coś mi się tak ostatnio przypomniało. Uczesz się, zmień kolor oczu, odcień skóry, zmień kolor oczu, uciesz. Zmień kolor oczu, zmień kolor oczu. Zmień kolor oczu, jasno zielone, czarne. A czekajcie, to co to jest? A, to są włosy? Daj śliwkowe. <coughs> Przepraszam. Coś jest źle przetłumaczone. A, a to widzicie. Blond. O, może ci zostawimy blond. Weź się uczesz. Fascynujące, no. Jeszcze więcej tego lakieru tam daj, tak. Mhm. Lakier i jeszcze teraz sobie czeszesz? No, no. Zostaniesz łysa zaraz, kobieto. Dobra, weź sobie coś zjedz.
Tilamana mimori ilumburizini.
Musisz iść znowu do pracy. Josh wrócił. Gdzie jest Josh? Josh, gdzie jesteś? Oglądasz. Na kanapie coś jest tutaj. Weź obejrzyj ten film sensacyjny w sumie z nim razem też. Czemu nie leci ci rozrywka? Weź opowiedz dowcip. Podrażnij się dalej.
Patinuku ailuku golameniku.
Porozmawiaj z nim o hobby, poplotkuj.
Aquando miseta maka osoti.
A ja kupię tutaj te dwie poduszki.
<laughs>
Gdzie to było? Tu. Tylko teraz gdzie takie poduszki mogą być? O właśnie, o. Jedna, druga. I świece, nie? Czekajcie.
Ti inko bi irando kaneyaka.
Zdobyć następujący duży dywan, orientalny stolik, dwie poduszki oraz namiot. A, zaliczyło się.
Ailuku golameniku.
Czyli teraz świece jeszcze muszę poszukać. Gdzie to jest jakieś oświetlenie? Lampy stołowe, lampy sufitowe. Ja nie wiem, gdzie to mogą być świece. O, są świece. Tylko że to jest nowoczesne.
Hm.
Zdob- A, nie jest napisane, tylko po prostu świece.
Golameniku.
A tam na tym zdjęciu jakie są? Chyba te potrójne. Też postawię tak jak na tym zdjęciu tam. Jeszcze dam jedną tu.
Drugą tu. O.
Irando kambili nika.
Czyli teraz wszystko mamy.
Kuni kambili olek misidu gidawa
Oh.
No.
mimiyam ole miniu.
O.
Hm.
Wielkie gotowanie.
Golem.
Przygotuj smaczny posiłek dla siebie i Josha. Zaproś Josha na romantyczną y, kolację. Gdzie ty biegniesz? Cóż. Kurwa, przewi- przepraszam.
Mi mandale.
Przewinęłem.
Guni kambili olek misidu.
I teraz nie wiem, co ona tam chciała powiedzieć, no.
Gidava mimiamo le minio.
Eee, no dobra, no sorry. Przewinąłem ten dialog. Zaproś na kolację przy świecach. Telewizor się zepsuł, kochani! Naprawiamy, naprawiamy. I też będzie w ten kineskop trzaskała młotkiem? A, nie trzaska w kineskop sam, jest dobrze. Trzaska w obudowę od telewizora. Słuchajcie, jest jakiś tam postęp. Dobra. Weź obejrzyj romans, żeby też ci naleciał ten romans. Dobra, weź ugotuj coś prostego.
Trian
Tylko że ty musisz sobie poprawić...
Silem minateri colori.
Przygotuj smaczny posiłek dla siebie i dla Josha. Nie jest napisane...
Tidamana mimori elori vini.
Co to ma być? Co to za lampucera? Co? Tak, wejdź w niego! Mhm, od tyłu, tak. Ciekawe, co ty tam z przodu masz, że ty od niego tak zablokujcie się, tak. Weź tu ją na schodach. Mhm. No co za to ja się tu staram. Tracę pieniądze, jakieś namioty kupuję, nie wiem, co to jest, w ogóle wygląda to jak jakieś, nie wiem, co to by było. W życiu bym tyle kasy za to nie zapłacił, ile zapłaciłem w tej grze tych eurasów tutaj. Nie traćmy nadziei, kolacja jest gotowa, teraz muszę go zaprosić. Ale ty dla siebie gotowałaś. I się <laughs> zepsuła! <laughs> Się zepsuła ta. Yy, o! Naprawia nasza współlokatorka. Się zepsuła yy, kuchenka. No w sumie nie dziwię się taki rupieć. Yy, dobra. Dzisiaj już tej kolacji nie zrobimy sobie. No wiem, że jesteś głodna, no. Dzisiaj tej kolacji już sobie nie zrobimy, bo zaraz będziemy kończyli odcinek. Pomedytuj. Nie będziesz medytowała, nie mam czasu. Wyczyścisz ten. W ogóle denerwuje mnie to, że jak ja kliknę, że, że ona ma zrobić interakcję, to kamera mnie automatycznie przenosi na jej postać. Pójdziesz spać, a w następnym odcinku sobie zrobimy kolację z Joshem.
Znowu się nam dymi umywalka. Ludzie, co się dzieje w tym odcinku? Wszystko się psuje, cała chata zaraz pójdzie z dymem. <laughs> A ja mam tu kolację do przygotowania. No. Czy ty się samo obsłużysz? No nie, oczywiście, że nie. Chyba jest jakiś bug w grze. Idź spać. Bo mnie denerwujesz, kobieta. Ciekawe, gdzie jest nasz Josh w ogóle? A, śpi. <laughs> A ciekawe, co ty żeś tam, patrz jak leży na tym. No, ciekawe, co ty żeś tam robił z tą, tą Nataszą, czy jak ona się tam nazywa. No, pochwal się, pochwal się, bo my chyba dobrze wiemy, co on robił. <laughs> Dobra, słuchajcie, to by było wszystko w tym krótkim odcinku. Ale lepszy taki krótszy niż taki długi i jakbym miał go specjalnie przeciągać się w nic, bym takiego w nim nie miało dziać. A w sumie nic aż takiego się w tym odcinku nie działo. Yy, także yy, to by było wszystko w tym dzisiejszym odcinku. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba, yy, dajcie jakiś tam komentarz, nie wiem, cokolwiek napiszcie, jak się wam się <laughs> podobało. I takie mam wrażenie, że w kolejnym odcinku skończymy tą grę, chociaż nie wiem. Yy, czyli by się zapowiadało, że za niedługo sobie możemy zac- może zaczniemy grać w Luciusa. Ale to zobaczymy. Także łapcie w górę, yy, komentujcie, subskrybujcie. Yy, zapraszam was do obejrzenia innych odcinków na kanale. Yy, trzymajcie się, no i cześć.